Witamy serdecznie. Dzisiaj pokażemy taki króciutki gameplay z Warframe'a.
Witajcie.
Powiemy w międzyczasie troszeczkę o stealthie, ponieważ będziemy pokazywać misję, która jest związana z najnowszym eventem, który jest w grze, który w tym momencie jest aktywny. Ten event jest związany z taką troszeczkę przeróbką systemu stealtha i próbą jakby zwrócenia się znowu w tym kierunku takim stealthowym. Mówiliśmy w recenzji o tym, że w grze można grać na stealthie, natomiast jest to mało praktyczne i troszeczkę wychodzi tak, no nie do końca tak, jak powinno to być. Twórcy spróbowali coś z tym zrobić i pokażemy dzisiaj, jak to im wyszło.
Jakieś nagrody konkretne?
O co są nagrody, o tym będziemy mówić.
No, no.
Event nazywa się Specters of Liberty. Chodzi w nim o to, że członkowie takiej grupy, to się nazywa Red Veil Resistance, zostali schwytani przez korpus, tudzież grinierów, zależnie od tego, na jakiej mapie to robimy. Są to misje klasyczne typu Rescue, tylko że z takim twistem, że żeby uratować tego zakładnika, musimy część mapy przejść na stealthie. Czy oczywiście, jeżeli nas wykryją, to po prostu włącza się taki licznik, po którego upłynięciu ten zakładnik zostanie zabity. Im lepiej to zrobimy, tym dostaniemy więcej punktów i za zebranie określonej ilości punktów w sumie możemy dostać różne nagrody. Jeżeli chodzi o nagrody, ja to może od razu pokażę. To są przedmioty kosmetyczne.
Co dostałeś już?
Tak, już zrobiłem.
Jomos Jadana.
Maksymalna ilość tych punktów do zdobycia to jest 100, żeby wszystko odblokować. I to jest albo, chwileczkę, nie to, albo Event Badge Specters of Liberty.
Aha.
Wygląda tak. Natomiast to się dostaje bodajże po zdobyciu 15 punktów. Natomiast możemy też dostać Syandanę, czyli taki szaliczek, nazwijmy to, wyglądający tak, Rakta. No, wygląda dosyć badziewnie.
To są skrzydełka takie koloru.
Tak, nie możemy zmienić tego koloru, także to kolorystycznie jest dopasowane do tych ulepszonych broni z tej grupy Wraith. Kto je ma, ten wie, o co chodzi, kto nie ma, ten pewnie prędzej czy później się dowie. No, załóżmy, że będziemy je nosić. I ten element dostaniemy po zdobyciu 100 punktów. No mówię, nie jest za fajny w porównaniu do innych, natomiast jest za darmo, a wszystkie pozostałe szaliczki musimy nabyć za kaskę, że tak powiem, właściwą.
Dzindziory, innymi słowy.
Dokładnie. No chyba, że ohandlowaliśmy coś za platynę.
A jakąś broń dostajemy z tego eventu?
Nie, nie, tylko kosmetyka.
Kosmetyka.
I teraz tak, gdzie mamy tę misję?
Te misje są w różnych mapkach. Najlepiej robić tą na Neptunie. Ona co prawda jest jedną z trudniejszych, natomiast dostajemy za nią największą ilość punktów i też zależnie od trudności misji dostajemy na końcu blueprint na tak zwanych Specters. To o tym powiemy może po misji, pokażemy, o co w tym chodzi. Tak jak mówiłem, te misje polegają w dużej mierze na stealthie. Będę to robić solo. Użyję tutaj Asha, który jest postacią bardzo dobrą do stealtha ze względu na umiejętność Smoke Bomb, która daje mu niewidzialność.
Plus wygląda trochę jak ninja, no.
Plus wygląda, no to jest taki archetypowy ninja. Oczywiście świetną postacią do tego też będzie Loki, który też ma świetną umiejętność, która pozwala mu pozostać niewidzialnym nawet przez troszeczkę dłużej, chociaż też wiąże się to z większym kosztem energii.
A zamienianie się w wodę to nie jest dobra umiejętność?
Nie, no nie, to no nie do końca. Teraz troszeczkę o buildzie, może o takich typowych buildach na stealth nakręcimy jakiś oddzielny odcinek, więc teraz tylko na szybko powiem, co tutaj sobie załaduję. Energy Siphon, żeby mieć pasywną regenerację energii, która oczywiście posłuży nam do używania tego skilla Smoke Screen. Jeżeli chodzi o skille postaci, jakie mam, to w zasadzie wrzuciłem sobie tylko ten Smoke Screen, bo jeszcze nie mam sformowanego tego Asha na tyle, żeby móc sobie pozwolić na jakiś większy zapas tych punktów. Oczywiście cała seria modów, które pozwolą mi zwiększyć czas trwania tej niewidzialności, czyli Narrow Minded, to jest bardzo potężny mod, który jest do zdobycia z tak zwanych Orokin Vaultów dostępnych w określony sposób w misjach typu Orokin Derelict.
Rany, to słownictwo <laughs> zaczyna może połamać język.
Tak, no to jest dosyć skomplikowane. No, ja nie będę tego teraz tłumaczył, bo to jest materiał na oddzielny odcinek. Constitution, czyli plus 28 do duration, to nas tu interesuje jako bonus 40% knockdown recovery. Continuity, czyli po prostu plus 30% do trwania skilli. Flow, żeby mieć większą pulę energii i Streamline, żeby zwiększyć power efficiency, czyli jednym słowem powoduje to zwiększenie wydajności, czyli zmniejszenie kosztu energetycznego użycia poszczególnych skilli. Do tego dodałem sobie Enemy Sense, który mi pozwoli wyświetlać na minimapie przeciwników, dzięki temu łatwiej jesteśmy w stanie się zorientować w terenie, gdzie mamy przeciwników, czy warto nam zapodać smoke screena, czy nie.
To niezły build na stealth, powiem ci.
Tak, to jest build typowo pod stealtha. Jeżeli chodzi o broń, no to oczywiście broń cicha. Ja tu używam Parisa Prime, wrzuciłem w niego ostatnią formę, dlatego ma rank tylko 12, ale powinien wystarczyć. Zobaczę, czy jakieś mody lepsze mogę do niego wrzucić. Mam jeszcze 10 miejsca na punktów na mody. W tym momencie mam klasykę, czyli Split Chamber i Serration. To jest taka podstawka. Zadyszkę możemy sobie wrzucić. <laughs> Co by tu sobie wrzucić jeszcze? Nie ma sensu tego wyciszać, bo łuk jest bronią naturalnie cichą.
<laughs> No nie da się ukryć, no jest to bardzo cicha broń.
No wiesz co, akurat powiem ci, że w tej grze to nie jest wcale takie oczywiste. Dobrze, może wrzucimy sobie... No, niech będzie Hellfire.
Czy Hellfire nie zgłośni twojego?
Nie, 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 nie. Absolutnie. No i zostaje nam 5 punktów, więc wrzucimy sobie w to na przykład... Hammershota nie wrzucę, bo za drogi. O, zrobimy inaczej. Wrzucimy szansę zwiększoną na krytyka.
Bardzo odpustowy łuk.
Dzięki temu mam szansę na krytyka 112%, więc fuck yeah.
No to wow. <laughs> Możesz mieć podwójnego krytyka?
<laughs> Dobra. Jako secondary weapon Castanasy, broń wybuchowa, ale cicha. No i oczywiście Dragon Nikana. Całkiem fajny motyw to jest Life Strike, który mam do odzyskiwania życia podczas channelingu. Natomiast no akurat w tym buildzie to nie ma specjalnego zastosowania, ale zazwyczaj jak gram Ashem tak bardziej ofensywnie, to wrzucam do niego moda Rage, który pozwala mi przerzucać damage, który zadany jest moim HP-kom na energię. Dzięki temu mogę regenerować energię i odnawiać sobie to życie Life Strike'iem właśnie. Całkiem fajny patent na Asha, na taki bardziej ofensywny stealth. Ale o tym nie będziemy jakoś w tym momencie dużo mówić, więc przejdziemy może do samej rozgrywki. Jeżeli chodzi o Sentinela, no to wiadomo, bardzo dobrym wyjściem do misji stealth będzie Shade, który nam daje niewidzialność od czasu do czasu, jeżeli w pobliżu pojawia się wróg. My może wyłączymy tego Sentinela, żeby nam nie przeszkadzał. Weźmiemy sobie skaner, który bardzo się przydaje w misjach stealth. I w zasadzie to chyba wszystko, co nam będzie potrzebne. Dobrze, możemy przejść w takim razie do samej gry.
Nerid.
Tak jak mówiłem, misje na Neptunie dają nam najwięcej punktów.
Ach, jakie ujęcie.
I będziemy zaczynać. Dobra, jesteśmy w grze.
An operative from the Red Veil is being held hostage somewhere in this facility.
Włączymy sobie mapkę może tutaj. O, widać, że już tu kulki jakieś lecą.
Find the hostage and bring him home.
No to odkryły cię, tak?
Tak, już mnie odkryły i to by było na tyle, jeżeli chodzi o <laughs> stealth na razie. Natomiast co jest ważne, tutaj w tej misji tak naprawdę najważniejsze jest to, żeby...
We've been locked out. Let's override the security.
Zaraz sobie tu wyłączymy.
Czy już ginie ten zakładnik?
Nie, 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 nie.
Override successful.
Cały ten przymus jakby używania stealtha zaczyna się dopiero w pewnym miejscu.
Let's get going.
Ja to pokażę.
Warning, heavy Grineer approaching.
Na razie zarżnę tutaj wszystkich, którzy są w okolicy.
Popular resistance to Grineer and Corpus domination has been And fleeting. Without support, the Red Veil will surely fade into oblivion.
Nikana sobie z tym świetnie radzi. Tu widzę, że jeszcze dwóch za ścianą jest. Zapodam sobie niewidzialność.
Aha, czyli po ataku nie wychodzisz z niewidzialności.
Nie, nie, nie! To jest właśnie cała potęga tej postaci.
No to <laughs> spacer po parku.
Wyłączymy alarm. Dobra, i teraz powinniśmy być znowu niewykryci.
Alarm successfully hacked. The location is returning to normal security levels.
Widać, że mamy tam przeciwników. Pokażę jeszcze jeden motyw fajny. Jeżeli odpalimy sobie skaner. O matko, te kulki cholerne. Ach. Nie dadzą nagrać normalnego odcinka, no. Nie dadzą po prostu. Widzę, że tu na górze ktoś jeszcze jest. Tylko że nie wiem gdzie.
Tam jest na dole.
Najważniejsze, żeby te kulki cholerne zniszczyć. A, włączymy sobie z powrotem niewidzialność.
No to taki dziwny stealth, bym powiedział.
Mówię, no w tej grze nie da się zrobić... Nie da się tej gry zrobić tak pod takiego czystego stealtha. No. Niestety tu konieczne są pewne kompromisy.
Rozumiem, że jeszcze nie ginie ten zakładnik, tak?
Nie, nie, nie. Tak jak mówię, jest dopiero pewien obszar, w którym ważne jest zachowanie tego stealtha. I to jest ewidentnie zrobione właśnie pod stealtha. Wtedy nie ma, jest środowisko dużo bardziej kontrolowane.
Tych kulek na przykład.
Nie ma tych kulek, nie ma losowej struktury mapy, nie ma losowego spawnu. Dobra, wyłączyłbym ten alarm chętnie. Zastanawiam się, czy teraz jesteśmy w trybie alarmu, czy nie.
Nie masz indykatora jakiegoś tego?
Nie, nie, jesteśmy teraz dalej niewykryci. Więc może z łuku tą kulkę rozwalę. Dostał. Tam zdaje się jeszcze ktoś się czai. Dobra, może to jest dobry moment, żeby pokazać, o co mi chodzi z tym skanerem. Skaner ogólnie służy do skanowania rzeczy do kodeksu, natomiast jeżeli przytrzymacie prawy guzik i nim celujecie, to on podświetla wszystkie możliwe do zeskanowania obiekty, w tym między innymi przeciwników. Dlatego jest bardzo fajnym narzędziem, żeby sobie...
A nie głupie. <laughs> Czy to jest exploit?
Nie, to nie jest exploit, żeby sobie sprawdzić, gdzie są przeciwnicy. Jeżeli na przykład nie chcecie ładować moda Enemy Radar, to możecie tego użyć do takiego bardziej aktywnego, mniej pasywnego skautowania terenu.
Mamy oczywiście stealth attack, jeżeli jesteśmy niewykryci. No może tych olejemy, po prostu pobiegniemy dalej. Z tym stealth attackiem to też jest to sprawa troszeczkę niedopracowana. Często bardziej się opłaca po prostu komuś pierdzielnąć normalnego krytyka z niewidzialności niż używać tego stealth attacku.
Ale może to jeszcze zrobią.
No pewnie kiedyś to poprawią, pytanie kiedy. No tak jak mówiliśmy w recenzji, w tej grze zmiany są wprowadzane dosyć chaotycznie i często nie do końca są przemyślane. Nowe zmiany często kolidują ze starymi mechanikami, także... Dobra, widzę, że tu chyba jest w miarę czysto. Jakieś takie przeskoki się zdarzają. Temu panu może zrobimy dziurkę w głowie za pomocą łuku. O, już się pojawiłem. Jak widzicie, moja energia cały czas utrzymuje się na w miarę wysokim poziomie, więc mogę sobie pozwolić po prostu na to, żeby ich
You are approaching the holding area. Careful, if the wardens detect you, they
Ach, schlastałeś ich.
chlastać. O, i widzicie, tutaj pojawia się ten sektor, w którym
will surely initiate the execution sequence and kill the hostage. The bypass is done.
jest przytrzymywany ten więzień.
Go.
W tym sektorze jest kilku strażników, którzy po pierwsze jak nas zobaczą, to włączają tą... Cholera, tu coś idzie chyba zaraz do nas. Może ja to najpierw sprzątnę, żeby nie było jakichś problemów z tym.
<laughs> Nice.
Dobra. A tutaj łazi kilku strażników, jest bodajże około 4. Oni są bardzo twardzi. Oczywiście dla kogoś, kto jest super przypakowany, to nie jest jakiś problem, ale dla takiego przeciętnego gracza to może być problem. Natomiast jak widzicie w opisie, oni są wrażliwi na stealth ataki. Dlatego wszystko to polega na tym, żeby ich zabić ze stealtha. To oczywiście można robić obserwując ich drogę poruszania się.
Our enemies think they can force the Red Veil into submission by holding their members hostage.
Może włączę sobie ten skaner. Akurat są na tyle daleko, że ich nie widać.
You're here to stop this from happening.
Najlepiej jest ich załatwiać ze stealtha. Można to robić po prostu czając się za nimi, obserwując drogę ich poruszania się i do tego się dopasowując. Można też grać taką tanią postacią jak Ash i po prostu ich wyrzynać jak małe prosiaczki. No tutaj chyba to nie ci. Za zabicie wszystkich strażników dostajemy dodatkową ilość tych punktów bonusowych. Ich jeden stealth attack powinien rozwalić.
A, to przemyślane całkiem.
No to mówię, no to nie jest Metal Gear Solid, tak?
Wrażliwość na stealth ataki.
Natomiast no, na pewno jest to jakiś ruch w stronę nowego, ciekawego gameplayu. I jeden jeszcze powinien być tam po drugiej stronie.
Widać, że nie przejmują się specjalnie, że ich koledzy padają. Nie są.
No wiesz, załatwiam ich po cichu, tak?
No, a nie komunikują się ze sobą.
<laughs> No i tu jest jeszcze jeden.
Czterech tylko, tak?
Powinno być czterech. Tak, widzicie, dostałem tu 3 punkty za to, że wyeliminowałem wszystkich wardenów. Teraz możemy sobie spokojnie uwolnić naszego więźnia. No i skrzaniłem tutaj. Tam w środku jeszcze ktoś może być, więc na wszelki wypadek zapodam sobie niewidzialność.
The captive will be in one of these cells. Search them.
No i klasyczny motyw, trzeba otworzyć odpowiednią celę.
I odprowadzić więźnia?
Tak, możemy mu dać oczywiście, tak jak już to dawno zostało wprowadzone, możemy mu dać secondary weapon, dzięki temu on może też nas troszeczkę wspomóc w walce, chociaż nie jest to jakieś super wydajne.
Subject found. You need to bring the captive to safety. Protect them at all costs.
No i teraz musimy po prostu dobiec do extraction point. Tutaj już nie musimy zachowywać stealtha, więc ja tego nie będę robić, chyba że akurat będzie mi spadać życie, ponieważ jak widzicie, nie mam żadnych modów specjalnie defensywnych.
This area has taken some hits.
Czyli ta ucieczka jest taka nastawiona na bycie trudną, tak?
Stay away from fire damage.
Czy ona...
Nie, ona nie jest jakoś specjalnie trudna. No to jest taki już klasyczny, klasyczny gameplay, no.
You're on the sensors now. You've been detected.
A nie, to jest nasz. Więc może nie będę w niego strzelać.
Możesz mu rany zadawać?
Naszemu nie.
No to...
No, włączę sobie niewidzialność, te kulki cholerne oleje.
Czy musisz bardzo zwracać uwagę na tego twojego eskortowanego towarzysza, czy...
Wiesz co, mam tutaj w lewym górnym rogu, widzicie jego pasek życia, także widzę dokładnie ile on ma HP-ków.
Stay focused. There's a heavy unit approaching.
Jeżeli coś się będzie z nim działo, no to mogę się wtedy wrócić. Ale jeżeli jest jedna osoba gra, no to on zazwyczaj się jej trzyma w miarę blisko.
To mu się tarcza przydała.
No akurat ta broń potrafi przebijać tarczę, więc nie jest to specjalne. A, ja w ogóle w złą stronę idę. Ja powinienem iść. O!
Chyba ginie ci twój.
Tak, właśnie zaraz chyba cały gameplay się skończy tym, że dostaniemy łomot. Na szczęście moja niewidzialność pozwoli mi go, mam nadzieję, w miarę wesoło wskrzesić. Jeszcze mam 9 sekund niewidzialności.
No, trochę sieczki się zrobiło.
Tak. No i tutaj będziemy dalej naginać do wyjścia.
On umie łazić tak jak ty po tych wszystkich.
Tak, umiem. A ten co tu robi? Jakiś zagubiony pan. W ogóle nie wie, o co chodzi.
Przerwę ma na peta, a ty mu kurde.
Dobra. Czekaj, bo tu mnie ktoś atakuje. No te kulki to jest najgorsza rzecz na świecie. No, ale nawet nam pomógł.
No chodź tu!
<laughs> Ciekawe, czy on czuje te zawirowania powietrza za nim.
Hopsa! No i tu mamy już koniec. Wchodzimy sobie. Mission complete. Powinniśmy dostać 9 punktów.
Escort mission complete. The hostage is safe now.
To jest największa ilość punktów, jaką można dostać.
Let's get out of here.
Dostaliśmy też Cosmic Spectre Blueprint.
Coś dobrego?
To jest taki <laughs> kolejna nowa rzecz, którą twórcy dodali, ale w zasadzie nie do końca wiadomo, o co chodzi.
Nie prowadzi do niczego, tak?
To znaczy, o co chodzi w Specters? Oni ostatnio zmienili, teraz widzę, że już był hotfix, bo oczywiście <laughs> bardzo często pojawiają się hotfixy. Wprowadzili teraz coś takiego właśnie jak Specters. No może chwileczkę, ja pokażę to tutaj. Można sobie dodać takiego pomagiera.
Wow.
Powiem szczerze, że jeszcze tego nie rozgryzłem. On tu niby jest, ja go sobie wykraftowałem, ale nie wiem, jak go włączyć za bardzo. Jeszcze będę to musiał rozpracować, natomiast wiem, że oni są jednorazowego użytku, więc w zasadzie używanie ich mija się z celem. No, ta gra nie stawia jakiegoś takiego dużego wyzwania, żeby potrzeba było jeszcze dodatkowego wsparcia, chociaż być może taki Rhino z wyrzutnią granatów Penta może się przydać w jakimś survivalu czy defensie. Będę to jeszcze zgłębiał i też być może oddzielny odcinek na ten temat nakręcimy, natomiast w tym momencie możemy powiedzieć tylko tyle, że tak, po pierwsze można krawcić armię w dojo do obrony tych dark sektorów, o których mówiliśmy wcześniej.
Armię, tak?
Tak, no ten system dalej jest mocno, mocno niedopracowany, nie do końca sensowny, no ale jest. No i możemy ich sobie tu krawcić. Ja akurat nie mam, zdaje się, materiałów. Natomiast wybierając odpowiedni loadout, możemy wykrafcić takiego AI Warframe'a z tym samym loadoutem i potem użyć go jako pomagiera. No, generalnie taki jest zamysł, natomiast to wszystko jest jeszcze nie do końca dopracowane. No i zdobyliśmy 9 punktów, zdobywając 100 punktów odblokowujemy tą pelerynkę, którą pokazaliśmy.
Ogonek. To jest mocne słowo.
Tak, no jest to taka namiastka jakiejś próby wdrożenia z powrotem tego elementu stealtha do gry. Czy udana? No, może nie do końca, ale na pewno jest to zawsze krok w kierunku czegoś nowego, czegoś ciekawego, także na pewno można to uznać bardziej na plus niż jako minus.
Nie boisz się, że oni może mogą przesadzić trochę z tymi nowymi rzeczami, że to nikt nie będzie się w nie bawił?
Wiesz co? Nie, bo tu nie ma z tym jakby problemu, no to nowe rzeczy, wiesz, oni tu na tyle często wydają nowe rzeczy,
Się rozdrabniają strasznie. Wszyscy grają w te nowe rzeczy, tak?
że to nie jest tak, że wiesz, że zrobią coś nowego, a nie będą robić, nie dopracowywać tych starych rzeczy. Także akurat tutaj jestem w miarę spokojny. No, mam nadzieję, że po prostu to dopracują i wyjdzie z tego coś fajnego, tak samo jak z większością innych wcześniejszych rzeczy, które wprowadzali. Także to by było na tyle. Jeżeli macie jakieś pytania co do, nie wiem, buildów, czy co do jakiegoś określonego typu rozgrywki, to walcie śmiało, postaram się odpowiedzieć. No i to by było na tyle. Zapraszamy do śledzenia naszych kolejnych odcinków.
Dziękujemy.